Mam na imię Joanna. Przygodę w Delii rozpoczęłam na stanowisku specjalisty do spraw eksportu trzynaście lat temu. W Delii zajmuję się sprzedażą eksportową na rynki europejskie i te znajdujące się poza terytorium Unii Europejskiej. Największym wyzwaniem w mojej pracy są klienci. Każdy klient jest inny, wymaga indywidualnego podejścia i zrozumienia. Cenię swoją pracę za możliwość poznawania świata, ludzi i różnych kultur. To mnie rozwija i daje satysfakcję z osiągniętych efektów w pracy. Częste podróże w celach biznesowych są niesamowitym doświadczeniem pogłębiającym zrozumienie i tolerancję na różnorodność tego świata. Buduje to moją wartość, przynosząc rozwój i doświadczenie. Każdy projekt jest inny i szczególny. Wymaga indywidualnego podejścia do sprawy i odpowiedniego zaangażowania. Moim zdaniem te najbardziej odległe i różniące się kulturowo dają największe zadowolenie. Tym bardziej przynosi to satysfakcję, kiedy klient przysyła zdjęcia nowego produktu marki Delia w sklepie gdzieś w Afryce. Cieszy mnie każdy nowy kosmetyk Delii, który pojawia się w sklepie na półce, na przykład w Finlandii, Szwecji czy Grecji, generując wzrost sprzedaży dla firmy i promując rozwój polskiej marki poza granicami Polski. Nie wyobrażam sobie Delii bez ludzi, którzy tworzą tą firmę, kreując postęp i dając odpowiedni kierunek rozwoju tej działalności. Delia to dla mnie praca, przede wszystkim praca i satysfakcja z pozytywnych efektów moich działań. Lubię, kiedy po długich staraniach kolejny nowy klient przysyła zamówienie, a po którym następuje sprzedaż produktów marki Delia. Daje mi to ogromne zadowolenie i buduje moją wartość. Zdarzają się też mniej przyjemne sytuacje, kiedy mimo starań nie udaje się zrealizować sprzedaży w danym kraju. Wtedy, pomimo braku efektów, podejmuję kolejne próby, aby osiągnąć zamierzony cel. Moją największą pasją jest sport, w połączeniu z podróżowaniem do ciekawych miejsc w Polsce, jak i na świecie. Uwielbiam po ciężkim tygodniu pracy pojechać rowerem na wycieczkę w dobrym towarzystwie, przemierzając długie kilometry, podziwiając piękno tego świata. To jest to, co daje mi energię i dobre samopoczucie. Poza tym lubię chodzić po górach zarówno latem, jak i w pięknej scenerii zimowej, wchodząc na najwyższe szczyty Beskidów, Tatr czy Gorców. Bieganie daje mi przyjemność i pozwala utrzymać dobrą kondycję fizyczną, podobnie jak jazda na łyżwach czy rolkach. Po wysiłku fizycznym lubię usiąść w domowym zaciszu z dobrą książką i zatopić się w historii tego świata.
W życiu najbardziej cenię sobie pozytywne nastawienie do świata i ludzi. Budowanie dobrych relacji stanowi bardzo ważny element w funkcjonowaniu człowieka. Najważniejsze jest dla mnie w pracy, aby zawsze osiągać porozumienie, nawet w tych najtrudniejszych sprawach międzyludzkich. Hello guys! Nice to see you. I would like to speak to you concerning our new product, Cameleo Hair Color Essence.